Witam, po krótkiej przerwie wracamy do mieszkań bankowych. Teraz zobaczycie, jak poszły ceny. Czyli teraz mówię o okazji. Mieszkanie obok dworca głównego kolejowego w Gandii. Trzy sypialnie, salon, kuchnia, łazienka jedna. 40 tysięcy euro bez możliwości negocjacji. Czyli tutaj jest bardzo dużo do zrobienia. Jedynie mieszkanie jest dość układne. Okna do wymiany, rolety do wymiany, sporo do zrobienia. Ale tam mamy balkon, trzecie piętro bez windy. I jak powiedziałem, obok dworca przy ulicy Peru. Tam jest dworzec, zaraz naprzeciwko Mercadona. I dzielnica nazywa się Korea. Tutaj skupisko wszystkich barów, restauracji. I tak to wygląda. Aby ktoś był zainteresowany, to można dzwonić, pisać. Pozdrawiam.